Cześć, witam ponownie w kolejnym odcinku. Dzisiaj robię dwie przepyszne, szybkie w przygotowaniu sałatki jajeczne. Sałateczki naprawdę fantastyczne w smaku. Tak więc zacznijmy temat. No oczywiście muszę zacząć od ugotowania jajek. No ale oczywiście jajka możemy ugotować dużo wcześniej. I jeden składnik będziemy mieć gotowy. Do tego sól. Oczywiście gotuję na twardo, studzę i działamy dalej. Ale zanim jajka się ugotują, przygotuję sobie jeden ze składników do sałatki, którą będę robił w drugiej kolejności. Mam tutaj taki niewielki kawałek pora i pora kroję w ćwierć plastry. Takie dość, dość cienkie. Pokrojonego pora przekładam do pojemniczka. Oczywiście, jeśli chcemy, możemy sparzyć, ale ja tutaj nie będę parzył, tylko zasypuję odrobiną soli, powiedzmy 1/3 łyżeczki. Wymieszam i odstawiam na około pół godzinki. Ten por w tym czasie zmięknie. Jeśli jajka mam ugotowane, możemy zacząć składać te puzzle. Teraz pokroję 3 sztuki. Jajka kroję dość drobną kostkę. Jeszcze skorupka. No i oczywiście taka sałatka jest najlepsza z jajek od szczęśliwych kur, które biegają po podwórku. Tak jak u mnie. Pokrojone jajeczka przekładam do miski. Jedną taką niewielką czerwoną cebulkę kroję w drobną kostkę. Tutaj drobniutko posiekajmy. I przyszedł czas na ogórki. Ja mam tutaj 3 ogórki kiszone, które również kroję w drobną kosteczkę.
I od razu mogę przełożyć do miski. I ostatnim składnikiem do pokrojenia jest dodatek mięsny. Mam tutaj 4 plastry, 3 plastry wędlinki drobiowej. No oczywiście tutaj użyjcie jakiejś swojej ulubionej. I wędlinkę również kroję w drobną kosteczkę. Do pokrojonych składników dokładam jedną łyżkę majonezu, do tego jedna łyżeczka musztardy, odrobina pieprzu, można powiedzieć do smaku i dosłownie szczypta soli. Tutaj nie ma z tą solą co przesadzać. No i teraz pozostaje to wymieszać i pierwszą sałatkę mamy gotową. Zobaczcie, jaka ekspresowa w przygotowaniu. A ja za chwileczkę działam z drugą. I już lecimy z kolejnym tematem. Ponownie kroję 3 jajka i ponownie jajka kroję w drobną kostkę. Zobaczcie, jakie żółciutkie jajeczka. Fantastyczne. I już pokrojone jajeczka przekładam do miski. Tym razem sałatka bezmięsna. Tam była wędlinka, tutaj same warzywa. Dokładam pora, on już fantastycznie zmiękł. I o to chodziło. Tak jak wspominałem, możecie sobie sparzyć. I kroję kilka kawałków papryki konserwowej. No jeśli chodzi o wagę, może około 100 gramów. I papryczkę kroję w kostkę. Pokrojona papryka ląduje w misce i tutaj już naprawdę niewiele zostało do pokrojenia, bo tylko ogórki. Ogórki kiszone. 3 sztuki. I za chwileczkę mogę się raczyć czymś tak wspaniałym. I ogóreczki również kroję w kostkę. W drobną kostkę.
I od razu przekładam do miski. Dokładam 4 łyżki kukurydzy konserwowej i do tego 1 łyżka majonezu, odrobina soli, dosłownie szczypta i szczypta pieprzu. No i teraz pozostaje to dobrze wymieszać. Zobaczcie, jakie te sałateczki są ekspresowe w przygotowaniu, a jeśli chodzi o smak, fantastyczne. I tak oto prezentują się moje dwie proste w przygotowaniu i niesamowicie pyszne sałatki jajeczne. Tą jedną opruszyłem odrobiną szczypiorku. Tak więc cóż, kochani, ja już się dzisiaj z Wami żegnam. Pozostaje mi zachęcić Was do wypróbowania tych prostych przepisów. Życzę Wam smacznego i do zobaczenia. A ja idę zajadać.